Generalnie każda klasa jest zbudowana na podstawie tego, że ma po prostu jedną swoją pasywę, jednego skilla takiego, do którego używa się częściej z mniejszym cooldownem i jednego skilla z o wiele większym cooldownem na zasadzie ulta.
Ma jeszcze się różnią tym, że mają specjalny zestaw statystyk, który jest do niej przypisany. Tego też
Mhm.
Tak.
powiedziałem, że to jest quality build. I to działa na takiej zasadzie podobnej do Elden Ringa, gdy się tutaj leveluje.
Tak, tak, jak najbardziej.
Z tego co wiem, to w tle tak naprawdę dalej są te statystyki.
Są i w ogóle można je podejrzeć, tylko one są trochę schowane. Gdy wybierasz sobie postać w Roundtable, to możesz przerzucić screena i widzisz, jakie postacie mają jakie skalowanie, więc tu też wybór postaci ma znaczenie, bo wybierasz jakiś archetyp.
Aha. Moim zdaniem najważniejsze w tych postaciach jest to, że no Eldenie na przykład movement strength buildem i dex buildem jest identyczny.
No. A tu nie.
A tu nie. A tutaj to grasz czymś zupełnie, ale to zupełnie innym, no nie?
No nie. Każda klasa ma zupełnie inny movement, inny rodzaj nawet biegu trochę, zupełnie inaczej się poruszają, zupełnie inaczej skaczą, inaczej rolują, bo Rekluska na przykład mag się odsuwa tak w powietrzu z gracją, gdzie Rider na przykład się przetacza na niczym na heavy rollu, nie?
No. Inaczej dodżuje. <laughs> A Duchesska ma na przykład double rolla, prawda?
Ona ma w ogóle jednego dasha jak z Bloodborne'a, jak zrobisz to dwa razy, to ona robi flipa w tył. Każda postać nawet w takich właśnie malutkich drobiazgach, na które na co dzień by się nie zwracało uwagi, daje ci poczucie takiej świeżości ogólnej.
Zajebiste. Aha.